Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony xMixeer541, no i witamy się w trzecim odcinku serii Minecraft Minigames. Czekajcie, tak ładnie nawpindamy. Czemu ja kurwa jestem niewidzialny?
LOL.
<laughs> No dobra, słuchajcie, jesteśmy tu niewidzialni. O, mamy <laughs> niewidzialność. No co, jesteśmy na serwerze bodajże MCKNet, takie coś? Czekajcie, a może wskoczymy do wody, to już nie będziemy niewidzialni, poczekaj. Czekaj, bo ja raz... O, jesteśmy widzialni. Wystarczy wskoczyć do wody, okej. Zarobiście. Okej, i co my tu mamy? Obczajmy, zarąbiście to wygląda. O kurde, co to? O! Ło! Ło! O, minigamesy tam. O kurde, a dobra, dajemy tutaj, co tu mamy? Minigames. Ty Hunger Games. Banana HG. And Kids and more. Wow, jak zarąbiste Hunger Games 3. A banana HG bierzemy. Banana HG. Kurna, co to jest? Ty, ja umiem latać? Fighting. O, mogę walczyć. Ty! Jezu. Co ja tu kurde mam robić, mogę wiedzieć? Ale co ja tu mogę robić? Ja nie czaję tego.
Kopać.
Nie obczajam tego, spoczko. Wiem, że tu mogę latać. No, że ty ciulu jesteś, to tu. Po gówno mi kompas tutaj. Gdzie ja jestem? Ten debil się tu wkopał. A jakim kurna jestem? Co ja tu mam? Bogiem jestem, kurde? Se latam? Kompas pointing to a joke. Kurde, słuchajcie sobie przerwę, bo ten serwer jest jakiś rypnięty. Nie będzie banana HG. Myślałem, że będzie lepsze. Weźmiemy na jakiś tam minigames albo coś, okej? Dobra, jestem, słuchajcie, z powrotem. No weszłem tutaj. Nie to. Dobra, dajemy na minigames od razu tam. <laughs> Hunger Games. Co mamy? Nie wiem. Arena. Skywars, minigames hub. Dobra, dajemy minigames hub. Register, read and read the book. Znowu jakiś rypnięty serwer, same kurde, czuję jakiś gówno jakiś, poczekajcie, ja zrobię przerwę, żebyście nie widzieli moje hasła. Jestem z powrotem, no. Log it in, dobra. Nie bierzemy tego, bo to jakieś gówno. Co tu mamy? O, porypane jakieś tam, kurde, arena bierzemy, kurde. Ja na arenę se, kurna, co to?
We are the champions. Dobra. Click here. Nie mogę, kurna, click here. A mogę tu click here? Mogę tu? Nie. A tu mogę? Nie. Nie obczałem tego serwera. Idziemy zobaczyć, co za obczaić tutaj cały kurde serwerek i click report to next level. Level kurde to da. Na level drugi, ale o co w tym chodzi? No a ty tu wejść! Czemu mnie wywaliło? I zrypany ten serwer. Zrypany, zrypany, zrypany. Kurde, no. No, ładne, no zrypany serwer i tyle, kurde. Nie, nie. Porypany serwer, kurde, idę na jakiś, słuchajcie, zrobię przerwę, idę na jakiś inny serwer, bo wkurza mnie. Słuchajcie, jestem na serwerze MineFox, ale... O, tutaj jestem przynajmniej widzialni, kurde. I ale co ja mam od razu ten, mówię, że co, zmienili tu wszystko, kurde, ja nie wiem, co to. Jak i zarąbiście to wygląda, takie staroświeckie, kurde, ale no dobra. Tu mamy, wybierz tryb. A tryby te same są. A to słabe. Mobarena, co bierzemy dzisiaj? Patrzę tak po serwerze, widać tylko, że zmienili inny wygląd po prostu. Co to jest? <laughs> Dobra, nie chcę. O, ty na piramidce stałeś, ciulu. A se, kurde, zszedł, kurde. Za mało mu płacili za stanie na piramidce. Dobra, na Skyblocka nie wbijamy, bez sensu. Survival Games już był, no to Creative bez sensu. No to kurde bierzemy, według mnie będzie dobre. Jak... Ej, ty, dobre, Skywarsy weźmiemy. Albo nie, wiecie co? Zrobimy tak. Spawn. Kurde. D, E, A, V, E. To jakaś nieznana komenda. Tylko by dołączyć do gry. A, is, A, S, W, L, A, W. E, A, V, E. Słuchajcie, nie. Nie jesteś w grze. Pamiętaj komendę do... Kurde, a nie, to tu jest. Nie. Słuchajcie, zostało nam 5 minut, zapierdzielamy na inny serwer, słuchajcie, bo już dużo minęło. Dajemy Arena była w Gunfox, dajemy, co się będzie pierniczyć. Na Skyworks idziemy następny ten. Jezu!
Tutaj trochę
O, ja nie chcę strzelać. A, bo ja mam zrypane... <laughs> Kurde, bo ja już to, słuchajcie, grałem i po pierwsze mówię, mam zrypane teksturki i strzelam kilofami, mam rewolwer i ten. Jezu! Tylko mam złe. A kit, dobra. Amunicji i tu jest zarąbiste. Dobra, dajemy na całego sobie, kurde, nie tracić czasu. O, spierniczaj, ciulu, o, masz ty ciulu, o, masz, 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 masz. Ha, zdedał.
Ha, zdedałem dwóch. A, fucking! Ty ciulu! Nie bij mnie, co ja ci zrobiłem, ciulu! Co ja wam zrobiłem? Chcesz postrzelać? Mogę w ciebie postrzelać? No daj, nie daj się w siebie strzelić, ciulu! No jaki kurde sprinter się znalazł. A ty ciulu zapier... Już mi się amunicja skończyła. Jezu! <laughs> Jaka ciota?
Witek Kubek.
Jaka ciota? Nie trafił we mnie, to była jaka ciota. Aaaa! Ty ciulu! Idź, idź ode mnie, kurde. Idź! Ty ciule. Następny odcinek. Kurwa, pozdedam. <laughs> Następny odcinek zrobimy na Skywarsach, myślę. Tak, następny odcinek będą Skywarsy. Bo już tak. Jezu. <laughs> Ile serduszek. Muszę gdzieś schować. Free. Dobra, tu będzie moje. Okej, ja tu muszę mi się życie zregenerować. Rzucimy... A, kurwa, co się będę... A to najlepsze jest, że i ty nie... Cześć, zobaczymy, jaki mam level. Piszemy coś tutaj. A. Mam pierwszy level nadal. A! Jest! <laughs> Jaka ciota? Siema, cioto? My wrzucimy komuś granat, bo tu najlepsze, że jak zgadamy, to i ty się nie tracą. Masz! No się nie... No zjadłem. Jest! Wywalił tym granatem tego ciotę. A, to sobie 10 minut, dobra. Spierdzielamy, bo zostało nam 2 minuty. <laughs> Jak widzicie, porywana lista serwerów, kurde. Kurde, idź z tym mieczem, kurde. Zdedał, kurde, zdedał. Jest! Mam, słuchajcie, drugi level, nareszcie. Ale musiałem zdedać, ale ludzi musiałem zdedać, żeby, kurde... Żeby miałem scen, kurde. Słuchajcie, muszę zrobić na chwilę przerwę. Choć jestem tu z powrotem, ale tu jakieś, kurde, przerwy, też tam przerwy, tam coś trzeba zrobić, obowiązki też są. Dobra. No to od razu ten odcinek był zrypany, więc następny już wam wynagrodzę tymi Skywarsami i <laughs> zarobiście będzie. Nie, na spawnie jest więcej tych ciulów. Dedaj, szmato! No dedaj!
<laughs> Jaki ciul. Chodź tu, ciul. Masz. Ty, ty! No nie zdadałem. Czekajcie, z kilka sekund zostało, to my zapierniczamy, kurde. <laughs> Ja lubię bardziej... O, granata ktoś wyrzucił. Dwa nawet. Ten pakował się w tej granaty, jaki debil. Skąd ty masz, kurde, ten... Skąd ty ten miecz masz? Tu nie można mieć mieczy, chyba z jakiś VIP. Ty, VIP-u jeden! VIP-u jeden, jaki słuchaj, ty VIP-u jeden. Ja lepiej z rewolwera strzelam. Aaaa! Wiecie, te lecą prosto, prosto tak. Nie mówię, mi się amunicja skończyła. Nie, jeszcze jest. Jezu, nie! Mam drugi level, szmato. Podskoczysz mi? <laughs> Radio to nie można trafić. Kurde, wykakam. Słuchajcie, ja już będę kończył, się tak z wami pożegnam. To